Będzie w pierwszej lekcji tygodnia dziewiątego na kursie Listen and Speak English na poziomie A1. W temat dzisiejszej lekcji to prepositions of place, taka nazwa w języku angielskim, czyli przyimki miejsca. Są to słówka, które pozwalają nam opisać. Gdzie w przestrzeni znajduje się dana rzecz. Czyli w języku polskim będą to słówka pod, nad, pomiędzy, za, bądź z tyłu, z przodu, tak, w, bądź yy, yy, tak jak już powiedziałem, tak, pomiędzy, czy naprzeciwko, na przykład. Poznamy takie podstawowe przyimki miejsca, yy, by mówić o tym, gdzie znajdują się dane obiekty, czy. W przestrzeni. Szczególnie także poświęcimy kilka słów dodatkowych dwóm przyimkom, czyli in oraz at. Te dwa małe słówka, te przyimki, zwłaszcza na początku, mogą rodzić pewne trudności, jak ich używać, więc tu sobie kilka słów na temat ich powiemy. Także zobaczymy, że jednego z nich używamy do tego, by podawać swój adres poczty. Elektronicznej. Oczywiście, nowa porcja słówek, i to wszystko, czego dowiemy się na temat przyjmków miejsca, poćwiczymy sobie, zastosujemy sobie je w zdaniach, czyli część sentences. Zapraszam. Część vocabulary zaczynamy jak zwykle od rzeczowników. Pierwszy z nich to a game. A game to Um, w pierwszej kolejności gra um, może być gra tradycyjna, jakaś zespołowa, tak? Może być um, video game, gra wideo, na przykład Computer Game, tak samo, um, ale także a game, to zabawa. Zabawa, i także tłumaczymy to słowo jako rozgrywka, pojedyncza rozgrywka, jakaś będzie to także, czy sportowa powiemy także, to będzie a game. Nie tylko mecz możemy powiedzieć w jakiś sportu, ale także a game, roz, rozgrywka. Dalej prawo, ciekawy wyraz, ciekawe słowo, prawo to lo, lo, i nie jest to, nie chodzi nam tutaj o skręć w prawo, czy w tym znaczeniu, ale prawo, państwa, prawa, regulacje, wyraz lo, tak czytamy lo w ten sposób wymawiany, tu napisałem te dwie kropeczki po tym o, takie przedłużone lo, prawo i jeżeli to będzie używane w ten sposób, że na przykład to jest na przykład niezgodne z prawem, to będzie to the law, the law. Natomiast jeżeli będzie to użyte jako y, policzalny rzeczownik, bo może być użyty ogólnie jako prawo jest niepoliczalne, ale prawa jako regulacje pojedyncze są policzalne, więc tutaj powiemy a law, jedno z praw, tak? Czyli los to już będą prawa. Jako prawa różne, które są ustanowione. Można także w liczbie mnogiej używać. Kolejny rzeczownik to nazwa bądź imię, a name, a name. Do tej pory gdzieś tam było to pytanie o imię, tak? Jak masz na imię, jakie jest Twoje imię? I jak najbardziej a name to imię, ale także nazwa czegoś, a name, tak? Nazwa miasta, nazwa sklepu i tak dalej. Dalej mamy właśnie wyraz miasto, czyli e-City. A a city w ten sposób. Myślę, że dość znane słówko. Później czasowniki. Pierwszy z nich to biegać, czyli to run. To run. Biegać, biec w ten sposób. Kolejny czasownik wierzyć, czyli to believe. Believe. W ten sposób. Wymawiany wolno, believe, natomiast believe, byśmy to szybko wymówili, wierzyć, wierzyć w coś, wierzyć także komuś. Można tego tak używać w ten sposób. I ostatni z czasowników, lubić, czyli to like, to like, czyli dosyć popularny czasownik. Przymiotniki, twardy bądź trudny to hard, hard. Czyli hard powiemy, jeżeli coś jest twardego, na przykład y, twarde drewno, czyli powierzchnia, na przykład y, czegoś jest twarda, coś jest twardy materiał hard, y, wymawiamy tak, jak on jest zapisany hard. No i także trudny hard. W tym sensie, na przykład powiemy taki ciężki trudny w sensie takim y, ciężki taki dzień powiemy hard day, a hard day hard. W ten sposób powiemy także trudne coś jest tak. Y Dalej e, główny e, to czasownik, e, to przymiotnik major, major. I tutaj napisałem w wymowie to e w nawiasie, po, ponieważ jak wymawiamy to szybko, to mm, można powiedzieć, że pomija gdzieś tam w wymowie, ginie nam to e w wymowie, czyli major to by było tak powoli, a major, major, główny, więc to e prześlizgujemy się jedynie po tym e w wymowie major czyli główny czyli większy niż inny inne bardziej ważny poważniejszy tak w ten sposób główny w tym sensie główny major dalej mamy spójnik ale czyli but but w ten sposób krótkie słówko gdzieś mogło już się do tej pory pojawić Prepositions of place, czyli przyimki miejsca. Taki tytuł tego dziewiątego naszego wspólnego tygodnia nauki. Grammar A, pierwsza część gramatyki, nosi nazwę podstawowe przyimki miejsca. Nimi się zajmiemy za chwilkę poniżej. Są wypisane tutaj oraz kiedy jak używać in oraz at. Więcej czasu poświęcimy tym dwóm przyimkom. Podstawowe przyimki miejsca, czyli słowa, za pomocą których mówimy określamy lokalizację obiektów w przestrzeni, czyli ogólnie mówiąc, prosto gdzie coś się po prostu znajduje. Zobaczmy pierwszy z tych przyimków to on, czyli na. Gdy używamy go by powiedzieć, że coś jest na powierzchni czegoś, czyli jedna rzecz jest na drugiej. Na przykład pies, pies śpi na kanapie. Tak? Wiemy, o co chodzi. Jedno, jeden obiekt na, na drugim, czyli zapisałem na powierzchni czegoś, czyli wtedy będziemy go tłumaczyć jako po polsku na. Tak? Na czymś. Ale nie tylko go używamy w ten sposób, także na przykład w takim użyciu, żeby powiedzieć w internecie. Tak? W ten sposób. W internecie powiemy także on użyjemy, żeby i tłumaczymy wtedy to na polski w, czyli w internecie on the internet, w ten sposób. Będziemy jeszcze więcej używać tych przyimków tam, na razie jest to takie powiedzmy wprowadzenie i gdzieś tam po prostu to podstawowe te ich użycia. In kolejny przyjmek jako, tłumaczymy jako w, in, w. Za chwilkę powiemy więcej jeszcze na temat tego przyjmka, czyli jedno w drugim, tak? Obiekt pewien w czymś, np. na przykład w samochodzie, w pokoju, w kuchni, w piekarniku, tak? In, w. Under, czyli pod, na przykład kot jest pod samochodem, under. Over, over, z tym oł, wymowa, to nad, tak? Na przykład lampa nad stołem, over, nad głową. Kolejny. Pomiędzy, czyli between, between, pomiędzy, tak? Czyli ktoś siedzi pomiędzy jedną osobą, na przykład, a drugą. Za czymś bądź z tyłu czegoś to behind, behind, tak? Czyli długopis wpadł za szafkę i jest za szafką. Behind. In front of, to wyrażenie, można powiedzieć całe, to żeby powiedzieć, że coś jest przed czymś, czyli na przykład przed domem in front of the house. Tak? in front of you, przed tobą. Opposite, opposite, naprzeciwko. Tak, restauracja jest naprzeciwko banku. Na przykład next to to kolejny z kolejny z tych naszych przyjmków miejsca, to obok, tak? Next to, czyli obok. Stań obok mnie. Synonimami przyimka next to, ok, są beside oraz by, tak, next to, czyli obok, ale także by tłumaczymy często jako przy, tak, przy, czyli na przykład a table by the window, stolik przy oknie, w ten sposób, by the window. Ok, czyli to byłyby takie podstawowe przyimki. Miejsca. Zobaczmy teraz, jaka jest różnica między in oraz at, tymi dwoma przyjmkami, in oraz at, gdy mówimy o miejscach, gdzie przebywają ludzie. Zobaczmy. Przyjmek in mówi nam o fizycznej lokalizacji obiektu wewnątrz. tak In. Na przykład, in a house. W domu. Przetłumaczymy to jako w domu, ale Domu traktowanego jako budynku, wewnątrz budynku, w środku budynku, in a house. Użyjemy in. Czyli na przykład w takim zdaniu użyjemy tego. Oni mieszkają w dużym domu. They live in a big house. W. Użyjemy wtedy in. Inne przykłady. W pokoju, tak. In a room. W ten sposób. Ona jest w tamtym pokoju. She is in that room. W ten sposób in pokoju, czyli pokój jest to jakaś zamknięta przestrzeń i ona jest w niej, in. In a car, w samochodzie, zobaczmy, my mom is in the car. Moja mama jest w samochodzie, tak, w ten sposób. Czyli in e, obiekt, czy ktoś jest wewnątrz czegoś, w czymś. W ten sposób używamy in. Natomiast przyjmek at także tłumaczymy jako w, prawda, w, ale używamy z konkretnymi miejscami pobytu, takimi jak praca, szkoła, dom, czy na przykład z wieloma innymi także, za chwilkę więcej o nich. Czyli powiemy w pracy, mimo że jest tutaj w, to użyjemy at. Tak? Miejsce, m, miejsce pobytu, miejsce przebywania, jakim jest praca, y, miejsca przebywania zawsze at, czyli at work. Nie in work, at work, at work, w pracy. Powiemy w szkole, oczywiście po polsku, w, natomiast w języku angielskim at school, jako miejsce przebywania w szkole. At home, jeden z najczęściej używanych miejsc przebywania w domu, mimo że mówimy w, no to używamy at, at home, w ten sposób, tak? Oraz, gdy mówimy o lokalizacji, punkcie w przestrzeni, gdzie coś lub ktoś jest, Zobaczmy, czyli w jakich przypadkach jeszcze e, połączeniach używamy at. Zobaczmy w kinie at the cinema, na stacji at the station, w bibliotece at the library, at the dentist u dentysty, at the hairdresser u fryzjera, a także przy stole. Czyli widzimy, że w różny sposób tłumaczymy w języku polskim, tak? To at. Natomiast mowa o miejscach, także przy stole mówimy at the table, w punkcie informacyjnym at the information desk, czyli w ten sposób będziemy używać at. Czyli podsumowując, przyjmek in, fizyczna lokalizacja obiektu wewnątrz, in, w. Natomiast przyjmek at, także tłumaczymy na polski jako w, w pracy, w szkole, w domu, ale nie mowa jest o Lokalizacji wewnątrz czegoś, ale po prostu o, mowa jest o miejscu przebywania y, danej osoby. Ogólnie mówiąc, inne zastosowania at. Zobaczmy. Przyimka at używamy do podawania godzin, czyli to już gdzieś tam mamy za sobą, mowa o godzinach. The train leaves at 8. Pociąg odjeżdża o ósmej, w ten sposób, at eight, tak, o ósmej, at eight, także przyimka at używamy w adresach e-mail. Kiedy? Tutaj ta nasza polska małpa, jak ją tłumaczymy, to a, e, takie z zawiniętym tym ogonem, e, to, właśnie tu, e, to właśnie jest to ad w języku angielskim. To at jest zastąpione właśnie tym Znakiem w adresie e-mail. Czyli będzie to w adresie e-mail w ten sposób: e, Kowalski, w taki adres e-mail. Y, może tak, jest zapisany oczywiście w ten sposób, ale powiemy Kowalski, i tą e, małpę polską zastąpimy w wymowie at, powiemy Gmail, i dodamy dot jako kropkę. I com, tak? Ponieważ ta kropka tutaj, kropka w języku angielskim to jest dot, tak? Więc ten adres e-mail wypowiemy w ten sposób. Ko, Kowalski at gmail.com. W ten sposób, czyli w taki sposób wymówimy. Yy, czyli tak też stosujemy at. Powtórz za mną kolejno, najpierw 10 słówek, a następnie 15 zdań. Pierwsze. Gra, zabawa, rozgrywka. A game. Game. Gra. Prawo. A law. A law. Prawo. Nazwa, imię. A name. A name nazwa, miasto, a city, a city, miasto, biegać, to run, to run, biegać, wierzyć, to believe, to believe, wierzyć, lubić, to like, to like, lubić. Twardy. Trudny. Hard. Hard. Trudny. Główny. Major. Major. Główny. Ale. But. But. Ale. Teraz zdania. Moja mama jest w samochodzie. My mom... Is in the car. My mom is in the car. Moja mama jest w samochodzie. Czy on jest w pracy? Is he at work? Is he at work? Czy on jest w pracy? Jej kot jest pod łóżkiem. Her cat is under the bed her cat is under the bed jej kot jest pod łóżkiem oni mieszkają w dużym domu z ogrodem they live in a big house with a garden they live in a big house with a garden oni mieszkają w dużym domu z ogrodem Czy Zuzia jest teraz w domu? Is Susan at home now? Is Susan at home now? Czy Zuzia jest teraz w domu? Nie, ona jest w szkole. No, she isn't. She's at school. No, she isn't. She's at school. Nie, ona jest w szkole. Łóżko znajduje się obok okna. The bed is next to the window. The bed is next to the window. Łóżko znajduje się obok okna. Okno jest za tobą. The window is behind you. The window is behind you. Okno jest za tobą. Poczta jest przed tobą. The post office is in front of you. The post office is in front of you. Poczta jest przed tobą. Supermarket znajduje się naprzeciwko banku. The supermarket is opposite the bank. The supermarket is opposite. Opposite the bank. Supermarket znajduje się naprzeciwko banku. Bank znajduje się obok posterunku policji. The bank is next to the police station. The bank is next to the police station. Bank znajduje się obok posterunku policji. Lampa nie jest na stole, ale jest nad stołem. The lamp is not on the table, but it's over the table. The lamp is not on the table, but it's over the table. Lampa nie jest na stole, ale jest nad stołem. Francja Znajduje się między Niemcami a Hiszpanią. France is between Germany and Spain. France is between Germany and Spain. Francja znajduje się między Niemcami a Hiszpanią. Czy jesteście w kinie? Are you at the cinema? Are you at the cinema? Czy jesteście w kinie? Nie, jesteśmy w supermarkecie. No, we aren't. We're at the supermarket. No, we aren't. We're at the supermarket. Nie, jesteśmy w supermarkecie. Nasza lekcja dobiega końca, a ja, jak zwykle, w tym miejscu zachęcam Cię już teraz do tego, by w kolejnych dniach sięgnąć do podręcznika. Na stronie 52 znajdziesz homework, zadanie domowe do aktualnej lekcji. Tam, oczywiście, słówka do przetłumaczenia. No i zdania, w których będziesz mieć okazję poćwiczyć użycie właśnie tych podstawowych przyimków, miejsca, właściwy sposób zapisu, jak zwykle, stronę. I zachęcam do tego, by także sobie sprawdzić swoje właśnie zadanie domowe, czy właściwie zapisane są wyrazy, właściwie utworzone zdania. Jest to zawsze dobry sposób, by sobie także utrwalić wiadomości, poprawić błędy. A my widzimy się już i słyszymy w kolejnej lekcji. Do zobaczenia.